Chcę Państwu to przekazać. Dzień dobry. Że na ścieżce rowerowej jest dziura duża. Zobaczcie. Jak ktoś będzie jechał rowerem, to może być wypadek. Nie zauważy tego i może być wypadek. I będziecie odpowiadać za to. Ta ścieżka rowerowa nie powinna być taka, tylko zasypana, zasypywana piaskiem. Powinniście ją o, zdjąć tą kostkę i jakoś zrobić porządnie. Asfaltówka powinna być. Widzicie, jaka dziura. O, w tej strony i tutaj idzie taki nowy budynek się buduje cały czas. Od mostu, od metalowej. Ta dziura jest. Robotnicy będą wiedzieć. W tamtym roku robili. Zróbcie coś porządnie, tą ścieżkę poprawcie. Fundusze unijne po, jakoś, żeby wam dali. Dziękuję.